No witam, witam was widzowie, z tej strony WujekMelek, a to jest kolejny odcinek z Dziedzictwo Hogwartu, widzowie. Dokładnie tak, witam was w kolejnym odcineczku z tej giereczki. Ogólnie to na mapie jest dużo zmian, już wam pokazuję, o co chodzi. Jeszcze przejdę sobie po mikstury, po rośliny, bo tutaj o, właśnie tak. O, wszystko pozbieramy, elegancko, niech rośnie od nowa. Na razie nie potrzebuję eliksirów, mam dość dużo. Zaraz będziemy robić zadanie ze smykiem, ale już wam pokazuję, co się zmieniło na mapie. Mapa świata. Patrzcie się, widzowie. Trochę tego porobiłem. Tych zagadek Merlina, skarbców i tak dalej. Na przykład tutaj, w ten teren, na przykład tutaj. Na razie nie mogę się dostać, bo jest po prostu zablokowany. Jako muszę przejść ileś tam fabuły, żeby się to odblokowało prawdopodobnie. No i ogólnie pozostały jakieś tutaj zadania. Są to jakieś łamigłówki Merlina, ale nie mogę tego zrobić, bo potrzebuję jednego takiego zaklęcia. Zaklęcia, które obraca przedmioty, a na razie go nie mam i nie mogę tego zrobić. Ale dość dużo tego porobiłem, widzowie. Patrzcie na przykład tutaj. Wszystko odblokowane. Strony przewodnika. A to co to jest? Ale go, dobra. I dzisiaj robimy zadanie ze smykiem, a potem to się okaże. Mamy tutaj jakieś wychoduś i zbierz ślas. O, to jest to chyba zaklęcie, na co potrzebujemy, widzowie. Ogarniemy to dzisiaj, bo potrzebujemy to zaklęcie. Ale pierwsze gadamy ze smykiem. Ty, smyk, chodź tu. Gadajmy. Chcę cię poprosić o zmianę. Chcę nauczyć się korzystać z co?
I'm ready to learn how to use the knapsack.
Perfect! Deek loves an outing.
Ja też uwielbiam wycieczki. Ogólnie to widzowie, zachęcam do zostawienia suba na tym kanale, łapeczkę w górę, komentarz, będzie mi naprawdę bardzo miło. No i wpadajcie na mojego Discorda, linka macie w opisie tego filmu. Tak samo na TikToka. Polecam. Zostawcie tam obserwację na TikToku.
There was a dark time in Deek's life. Deek found himself in service of the cruelest wizard he ever met. A nasty poacher. Deek hated working for him. He did horrible things to beautiful beasts. Oh. It was during those days that Deek first saw a knapsack.
Uff. Co jest?
It'll be nice to see one used for good.
Odpalił speedhacka. O, pufek, pufek, pufek.
We have arrived.
No, mamy pufki.
Deek enjoys coming here to watch the beasts, especially the puffle of puffskeins nearby. It'll be nice to keep them safe.
Pufki.
All you will need to do is get close, direct the open knapsack toward the puffskein, and in it'll go.
All right.
Okej. Kapsawkwa. Aha, okej. Dobra, tu dajemy, widzowie.
Pufek. Skakuj.
Do cooperate, won't you?
Muszę wejść chyba na tą. One uciekają ode mnie. Wow. Mamy pufka. Smyku, mamy pufka. To chyba będzie jak w tych... Jak ten się film nazywał?
I managed to rescue Puffskein.
You can rescue as many as the knapsack will hold. Poachers capture puffskeins and, well, Deek isn't sure what they do with them. Deek is certain they will be safer with you. Now, not all beasts will be as simple to rescue as a puffskein. Deek suggests you next find a beast that can fly. A jobberknoll, perhaps.
All right. Where would I find one?
Deek knows of some to the west, nesting in a large tree overlooking Hogwarts. But we must be careful. Deek has seen poachers in the area recently.
Oj, tam damy radę.
Deek will meet you there whenever you're ready.
Jestem gotowy. Ej, ale ja też się chcę tak teleportować, widzowie. Ogólnie to do tego filmu to chyba były niebezpieczne zwierzęta? Ale nie jestem pewien. Jak wiecie, to napiszcie w komentarzach, o jaki film chodzi. Bo też właśnie czarodziej miał pochowane zwierzęta w swoim tym plecaku. Znaczy plecaku. W swojej torbie. To jest! Kto tu się pojawia? Uspokójcie się. Dobra, już jesteśmy, smyku.
Hello, Deek. Shall we continue?
No pewnie.
Deek was worried about you, what with all the poachers in the area. Perhaps we should work quickly. The Jobberknolls are just here in this large tree.
Okej.
It's helpful. Deek has seen Levioso used to slow flying beasts. Easier to get in close and use the knapsack.
Dobra, dobra, dobra. Wszystko rozumiem.
Then I shall go and rescue a Jobberknoll.
Good luck. Deek will be waiting.
No to czekaj. Się chyba nie doczekasz. Namierzymy jednego.
Levioso!
Dobra, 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 idziemy, idziemy. Dawaj mi go tu. Mamy go, widzowie.
Revelio.
Smyku, zdobyłem go.
I rescued a Jobberknoll.
Deek hopes your Jobberknoll finds the knapsack nice and cozy. Poachers want them for their feathers and are not kind when they gather them.
Are there any other beasts nearby?
Just one that Deek knows of, a herd of mooncalves. They live in a clearing of trees up this footpath. Deek will see you there.
No tak. Aha, czyli widzowie, nie bez powodu mam te oznaczone na mapie te legowiska, na przykład pufków i tak dalej. Będziemy łapać te chyba stworzenia, coś mi się wydaje. A nie wiem, czy jak mi to długo zajmie czasu. Smyk jestem.
You can't imagine how
Dobra, uspokój się, kobieto.
Hello. Is this the clearing you mentioned?
It is. Mooncalves gather near the large tree with the spiral pattern in front, but only under the light of the moon.
Aha, czyli musi być ciemno znowu.
So, unfortunately, unless you have a way to time,
Dobra, poczekajmy do wieczora. Do nocy. Uratuję.
I shall go and find a mooncalf then.
Deek will be waiting for your return.
Dobra, nie powrócę. Spotkam Voldemorta. Dobra. Robimy czekaj, widzowie, i czekamy. Czekamy, widzowie. Aha, już. Już jest noc. Idziemy. Lalambale. Luna Balę. Czy jakoś tak. Siema. Asio. O ty.
No need to be difficult. I mean, you know. Levioso!
Może Lewiasa. Chodź tu. Łum. Mam cię. Dziękuję.
Professor Howin will never believe this.
Uwierzę. Tak, jak pokażę... O, chodź tu. Chodź tu. A, uciekła mi.
No, you don't.
Dobra. Smyku, mamy.
It was a bit trickier than the others, but I have a mooncalf now.
Another beast safe and sound. Shame we didn't see the mooncalves dancing. It's a marvelous sight. Deek supposes you're finished here. He'll be able to rescue many more beasts, but for now, let's bring the ones you've gathered back to the room.
All right.
Do pokoju?
Deek will meet you back in the room whenever you're ready.
Do pokoju życzeń. No. Będę musiał po nich sprzątać, widzowie. Nie no, tak się nie będę bawił. Dobra, smyku jestem, no i co? Wypuszczamy te stworzenia tutaj?
Now, we need to show the beast you rescued their new home.
No ale jakąś zagrodę albo coś?
Not enough room to let them out here. Imagine all those beasts running amok. That wouldn't do at all. Perhaps if you focus on what your beasts need, the room will provide.
Dobra, skupiam się. Pokój. Dawaj mi tu zagrodę, buduj. Coś się robi.
What exactly did you think of?
Co to jest? Mini zoo? O nie, o nie.
Heavens!
You've done it!
Co to jest?
What is it?
Deek isn't sure. Only one way to find out.
Aha, pomieszczenie zmniejszające.
Meet you inside when you're ready.
Co jest grane, widzowie? Co ja zrobiłem? Dobra, wchodzę do środka. Elo. Ulala, jaka polana. Jak tu uroczo.
Look at this. It's amazing.
Where are we, Deek?
It seems to be a place for your beasts to live, a vivarium of some sort. Oh, your beasts will be quite comfortable here. They'll live healthy, safe lives. Perhaps you want to release them. Let them see their new home.
Dobra. A ja będę musiał je karmić? Pufek.
Oh!
Miłej zabawy.
Deek thinks the vivarium will be a fitting new home for your beasts.
Indeed. I only hope we'll have enough space for all of them.
Deek hopes so too. But if you do run out of room, Madam Peck at Brood and Peck in Hogsmeade will help to find safe homes for them.
Any beasts that the room can't hold?
Yes, she's well known for helping to care for beasts in need, and she'll give you a fair price for them.
Okej.
Speaking of care, beasts that are well fed and groomed will provide you with valuable magical materials, such as puffskein hair, for example. If you gather some magical materials from your beasts, Deek can show you how to use them.
Ulala, widzowie. Idziemy do pufka.
I shall let you know when I have some.
Czekajcie, widzowie, bo tutaj trzeba ładnie edytować. Trzeba go Tyk. Co to jest? A karma.
Most excellent.
Tak. Nakarmimy go. Zajadaj. Zbierz. Elegancko. Kolejny. Chodź tu. O, tak, lubisz to. I masz jeszcze jedzonko. Dobra, koniec tych pieszczot. Halo. Co ja... Aha, zastanawiam się, co to za kufel mam. Dobra, i chodź tu jeszcze jeden. Pieszczoty. Oj, tak, byczku, tak, tak. Ty, Pufek, gdzie idziesz?
Masz, byczku. Dziękuję. Idziemy do smyka. Jak mogę to wykorzystać teraz?
I've collected some magical materials, Deek.
Now Deek can show you how to use them. First, you'll need to use this spellcraft to conjure an enchanted loom.
An enchanted loom.
Exactly. It will allow you to use your magical materials to weave magic into the very threads of your clothing, making your clothing more useful in a variety of ways. Why don't you try it? Deek thinks you'll be impressed with what the loom can do.
I'll go and experiment with the loom now.
Dobra, jak ja mam to zrobić? A, mam wyjść stąd, dobra. Bo tutaj niestety nie możemy stworzyć. Narzędzia. Zaczarowane cross. Okej, dobra, widzowie. No to postawimy sobie tutaj na razie. Tu elegancko je postawię. Tak, żeby były już dwa. No dobra, no. Mam postawione. Interakcja. Ulala. Ja mam na przykład czapkę. Zobacz ulepszenie. Dodaj atrybut do elementu ubrania. Jaki atrybut? A zobacz atrybuty. Dobra, no zobaczmy na przykład tu. Macnia. A to mam już ten atrybut. Może... Które mam założone? Wszystkie mam założone, co jest grane. Dobra, to na przykład tutaj zmienimy ten atrybut na przykład na... Na przykład na co? Rozbrajanie. Aha. Brakuje mi tego. Dobra, to dajmy na przykład to.
That came up.
Smyku, udało mi się.
I should show Deek. I used the enchanted loom, Deek.
Wonderful.
Will I be able to weave even more powerful magic into my clothing with the loom?
You will, by rescuing even more powerful beasts. For now, however, Deek suggests you explore the vivarium and get to know the beasts you've already rescued.
No to będzie ciężkie. Będziemy łapać smoka. Normalnie. Dziękuję, Smyku.
Thank you for your help, Deek.
Widzowie, wiem, co będę robił poza odcinkiem. Zbieram wszystkie stworzenia. No ale elegancko, elegancko. Kolekcja. Dobra. Zaczynamy misje główne. Dobra. To teraz idziemy do tego. Wyhoduj i zbierz ślaz. Zdobądź wszystkie trzy rośliny bojowe, a potem jednocześnie wypróbuj.
Jak mam zdobyć ślaz? Widzowie, macie pomysł? Co to jest ślaz?
Meet me near the ruins of Dumbarton Castle.
A dajże mi spokojnie. Daj mi...
After dark. Do not tell anyone.
Co to jest? Nie. Mandragora nie. Malwy. To malwę na przykład likwidujemy. Tu jest to. A, duża roślina. Dobra, to dajmy tą malwę z powrotem. Elegancko. Zbadaj, opróżnij. 15 minut? No widzowie, oni chyba pogłupieli. To czekamy normalnie. A ciekawe, czy na mapie na przykład mam pówka. Zobaczmy, czy mamy tu jeszcze jakieś stworzenia obok. No tu byliśmy. Aha. Pówków. Tu. To ja tam się udaję. No i wrócę do was, jak będzie gotowy śluz. Ślaz, czy jak to się tam nazywa. Widzowie, zebrałem kilka zwierząt. Jest na przykład świergotnik, hipogryf. Co? Jakiego? Osiągnięto limit dla tego gatunku? Co jest grane? Przecież nie mam tego. Aktywne zwierzęta, gatunki 4. Co? O czym się różni ten od tego? Ehe, ja chcę hipogryfa. Dobra, wywalamy. Ta mi się nie podoba. Nie. <laughs> Przejdź do inwentarza.
There, there. I'm not going to hurt you.
O, hipogryfa. A czemu nie mogę? Co mam robić? Osiągnięcie limit dla tego gatunku. Sprzedawaj zwierzęta w kile szponie, aby zyskać więcej miejsca w... Aha, okej. Gatunki 4. Aha, dobra. No to mam trochę więcej tych. Czy muszę nazbierać? Tego mogę sprzedać i tego mogę sprzedać. Tych muszę zostawić. Dobra. Gdzie jest hipogryf? Tu jest. Masz, kurde. Hipogryf musi być, widzowie. A ten? Tego też. Najedź się, chłopie. I co mi dasz? Ulala, pióro hipogryfa. Elegancko. A ten? Chodź tu. Ty. Chłopie. <laughs> Moja szczotka nie będzie za tobą goniła.
No i dajmy mu jeszcze to. No dawaj. Opa. Dziękuję. Wszyscy? No to elegancko. Widzowie, to czekamy tylko na roślinkę. Zostało chyba jeszcze 5 minut. 5 minut zostało. Widzowie, jestem w tym sklepie i odblokowało mi miejsce, gdzie było zablokowane. Popatrzcie się, widzowie, bo tutaj była strona przewodnika. Nie mogłem wejść tutaj, bo był po prostu zablokowany ten budynek. A teraz mogę. Elegancko. Proszę pani.
Hello.
Mam kilka stworzeń na sprzedaż.
The lot of it was bought up by a trader Berries and Catchpole.
Na sprzedaż.
Made me take it in person, they did. No care that I had to shut the shop. Apparently had a bad experience with someone shipping them hair from a Wampus cat. Must have been someone from America, no doubt, because we don't even have 'em here. Anyway, what are you here for? Mooncalf fur? Diricawl feathers?
Mam kilka stworzeń do sprzedania.
Always have trouble collecting them myself as the bird keeps disappearing. Cheeky thing. <laughs> Used to carry them in the shop, Diricawls. But people kept asking for their money back when they'd get home and the blasted things would be nowhere in sight.
No dosłownie.
I can imagine that would be rather frustrating.
There's worse. Trust me. Most of the suppliers of Fwooper feathers may as well be living in St. Mungo's. Not surprising, I suppose, the cry on those things.
Dobra, kobieto.
Sounds like stocking your shelves comes with some hazards.
Truer words never spoken. Used to carry beasts themselves. Good business it was.
Zaraz wyłapię te stworzenia, co są w tym sklepie.
But had it with parents grumbling.
I przyniosę je do pokoju życzeń.
Not my fault if the caught a flea of an easel.
Hehehe.
Ooh, you should have heard 'em. No. <laughs> Best. And I do like to make sure the beasts are safe and well cared for. Couldn't guarantee that with some of these prospective.
Dobra, kobieto.
Now, why don't you have a good look around? Stock change all the time, and not just because they disappear.
Dobra, w końcu się mogę dożyć. Tak, sprawdzę, co masz na sprzedaż.
Thank you, I will.
Take all the time you need. And thank you for stopping.
Dobra, kobieto, mogę zobaczyć pani towary.
What do you have for sale?
Kobieto, mam na sprzedaż tego pana. Sprzedaję, tak, tego pana.
I don't mind selling things to certain clients.
Tego pana.
You know where to find me.
Co mogę kupić u niej? Aha, okej. Chyba się zgłupiała. Sam se to zdobędę.
I'll not mind seeing you here again. Consider yourself welcome.
Revelio.
Ciekawe, czy mogę... Nie mogę uratować tego zwierzęcia. O Jezu, co to jest? Dobra, widzowie, ale tu był jeszcze ten księżyc. Poczekajcie, muszę poczekać do nocy i sprawdzić coś. Dobra, widzowie, jest noc. Gdzie on jest?
Revelio.
Nie ma go tu? O co chodzi? Ale przecież... Czekajcie, widzowie. Posążki? Strony przewodnika jeszcze 5 brakuje? O rany. Ale dobra, kolekcje. Talenty? Nie, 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 nie. Gdzie to było? Wyzwania może? Wyzwania? Halo? Eksploracja? Nie to. Strony przewodnika? Hogsmeade? To jest to. Odbierz strój. Zobaczmy, co to jest. Co to mi dało w ogóle? To było tu. Aha. Aha, to jest po prostu wygląd, tak? Mhm. No tak, widzowie. W piżamie. O! O! <laughs> Dobra. Idziemy do pokoju życzeń, widzowie. Widzowie, dalej nie mogę dodać tych zwierząt tutaj. Dalej mi pokazuje, że... O kurde. O kurczę blade. Dalej mi pokazuje, że jest ten... Ile mam tych zwierząt sprzedać tej kobiecie, żeby to odblokować? Jak to tak jest? Dobra, idziemy sprawdzić tą roślinę. Czy jest gotowa, czy nie? Czekaj, gdzie to było? Tutaj było. Jest gotowe, czy nie? 30 sekund, widzowie, czekajmy. Dobra, widzowie, gotowe. Łodyga ślazu. Zdobądź wszystkie 3 rośliny bojowe, a potem jednocześnie je wypróbuj. Ale jakie bojowe? No przecież mam. Widzowie, o co tu chodzi? Rośliny bojowe. No to czekajcie, widzowie. Mandragora. Da się to jakoś zmienić? Wow! No i jeszcze... Nie wiem, czy o to chodzi, widzowie. Inwentarz. Gdzieś to musi tu być. Jak to ślazo mam użyć? Widzowie, jak ja to mam zrobić? O kurczę, nie wiem. Wyposażenie. Ulepszenie miotły, ulala. <laughs> Widzowie, ciekawe. Widzowie, sprawdzę coś. Bo mam tak. Czekajcie. Użyjemy tak. Tego. Nie to. Pyk. Tego. I tego.
Udało się. Mamy to, widzowie. O to chodziło, dobra. Bo się zastanawiałem, jakie rośliny czy bojowe. Dobra, idziemy do pani profesor. Od roślin. Wyjdźmy stąd. Idziemy po kolejne zaklęcie, widzowie. Dobra, widzowie, idziemy. Idziemy do tej... O nie, tu nie tutaj. Tu jest ta pani. Słuchajcie się.
Perhaps a hybrid. Bones.
I've finished the activities you assigned me, Professor Garlick.
Wonderful! I hope you gained a greater appreciation for the flora in our lives. I am forever enraptured by it.
Docenię, docenię. Ale raczej nie będę tego używał.
Just yesterday, I spent hours pruning my self-fertilizing shrubs and flutterby bushes. Didn't realize how long I'd been at it until the sun <laughs> began to set. Well, if there's one thing I love to see more than my plants thriving, it's one of my students doing the same. Now, ready to learn Flipendo? Chin up, keep a light grip, and it's all in the wrist. Let's see you give it a go.
Dobra, patrzcie się, widzowie, za pierwszym razem co zrobię.
You really want to focus with this spell. Nothing as mortifying as knocking back a colleague when all you wanted to do was move a few pots.
Ulala, ale szybko poszło, widzowie. Kto tak potrafi? No kto z was?
Wonderfully done.
Mamy kolejne.
If you'd like to practice a bit more, you're welcome to do so here.
Nie ma problemu. Zaraz przetestujemy.
Mind the plant. Look at that. You're a natural.
O tak. Dziękuję. Proszę pani. Dobra, widzowie, elegancko. Jakie tu jeszcze zadanie mamy? Jakieś takie szybciutkie zadanie? Porozmawiaj z Sebastianem, widzowie. Albo wiecie, widzowie, dzisiaj damy sobie już spokój. Po zmroku spotkaj się z Nati i na zajęcia astronomii. Ulala, to będzie w następnym odcinku, widzowie. Co ja tu zrobię? No ja będę dalej odblokowywać kolejne te zagadki Merlina, inne tam jeszcze skarbce i tak dalej. Podobnie jak Acio. Bo nam zostało jeszcze trochę tutaj tych łamigłówek. Ale fajnie, że odblokowaliśmy to dzisiaj. Przyda mi się to na pewno. Porozmawiaj z Sebastianem. No, odcinek trwa już 27 minut, więc raczej nie damy rady już nic zrobić. Więc ja, widzowie, się z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia do następnego odcineczka. Papatki, hejo!